Znowu ja. Czy wy też macie taki problem? Próbuję się dostać do gry i nie mogę się do gry dostać. Dobrych 5 minut próbuję się do gry dostać, mnie wywala cały czas na plac. Ojej. Nie wiem. Czy mi się zdaje, czy wy to widzicie? Moment, czekam, aż się komunikat pojawi. A no, to się nagrywa. Lul. I co wy, kochani, robicie w takiej sytuacji, jak gra wam nie pozwala wejść do gry? Dziwnie zabrzmiało, no ale no niestety, no. Kolejny bug. Na pewno nie tylko ja tego doświadczam. Dobra, no ja w każdym razie pokazuję, co się u mnie dzieje. Jest 11:13, ja idę się golić i potem wychodzę. Kocham was i dziękuję. 81 subów jest. No, na razie lecimy w kierunku 1000. Jak osiągniemy 1000, to będę przeszczęśliwy, będzie nas więcej i będziemy mogli razem współpracować. No, moim celem jest ogólnie przestać mieć te głupie podziały, bo już to normalnie jest słabe. Jak widzę, jak ludzie no się ze sobą kłócą o byle bzdurę. Moim celem jest stworzyć taką grupkę nas, żebyśmy byli razem szczęśliwi, żebyśmy sobie nawzajem pomagali, jak rodzina. A moderacja jak rodzina nie pomaga, no. No i co ja jeszcze chcę powiedzieć, to to, że ja mam po prostu, ja jestem wami. Jestem skutkiem desperacji, bezsilności, no, złości, nienawiści. I ja ogólnie, no, tworzę te treści po to, żeby, no, rozchmurzyć was, rozśmieszyć, żebyście wiedzieli, że jest nadzieja, żebyście mogli być szczęśliwi. No moim celem jest was uszczęśliwiać, no jak mówiłem niejednokrotnie w sumie. I żeby rzucić światło na tą szarą rzeczywistość, żebyśmy mogli w końcu, no, to wiadomo, no, że drugim moim celem też jest, żeby siedzieć w domu i pracować w domu, żeby mieć więcej czasu dla was, bo nie ukrywam, no, że ja wam wszystkim odpowiadam na te wiadomości, nie tylko dlatego, bo chcę, o, patrzcie, jestem youtuber. Nie, ja to odpowiadam, no, ja uważam, że to za obowiązek, czuję się zobowiązany, żeby wam odpowiadać. No nie odpowiadam za często, bo ja mam też swoje obowiązki, no, zajmuję się zawsze czymś i no, kusiczek. No i po prostu, no, wiem, co potrafi wielu z was czuć, no.
Dlatego właśnie, no, pierw staram się drugiego człowieka zrozumieć, podchodzę do niego, tego człowieka. Dlatego mam właśnie taki status, że kocham swoich znajomych, no. Byłem dyskryminowany, no, nie byłem najlepiej traktowany i po prostu wiem, co potrafi druga osoba czuć, no i każdego mi jest szkoda. Dlatego właśnie, no, powstał ten kanał, no. Powiem wam tak, no, konto FabSte20 powstało dla jaj, kompletnie dla jaj. A czemu zacząłem grać w msp2? No ogólnie to się zaczęło od msp1. Była taka sytuacja, że byłem w związku z dziewczyną i ona mnie namówiła, żebym spróbował w MSP. No powiedziałem, ach, no dobra, co mi szkodzi, spróbuję, zobaczymy, o co w tej grze chodzi, bo widziałem, jak moja rodzina w to gra, kuzynka, siostra, no to powiedziałem, że dobra, no spróbuję. I siostrzenica też. No. <laughs> I tak się ta historia zaczęła, no. Niewinnie, no niby miałem tam paru znajomych tylko, a potem się zacząłem rozwijać, no aż w końcu stworzyłem konto na msp2, bo myślałem, że te konta nie są połączone. A potem jak się zorientowałem, to już było za późno, miałem wtedy Konrado 20 i FabSte20. No i gram w to dla was, no. Bo gdyby nie wy, to bym w to już nie grał, no. Bo chcę, żebyście zobaczyli, że jest... O, kurde, udało się. Ale szybko wyjdę z tego pomieszczenia. Szybko wyjdę z tego pomieszczenia, żeby mnie nie wywaliło. No. Dobra, tu będę siedział. No, ja tak zawsze. <laughs> Przez ścianę idę do domu. Wow, umiecie tak? <laughs> Bóg w bugu. Dobra, nieważne. Zostaję tutaj. No i co chcę, kochani, powiedzieć, no. Nie jestem chciwy na pieniądze, nie sępię osoby, jak widzicie, i o lajki, ale fajnie jakbyście to robili i zależy mi na was, no. W sumie widzicie, jak ja reaguję, no to wszystko jest naturalne. Chociaż będę też montaże robił, no. Chociaż jak najbardziej to ja wolę, żeby to był czysty filmik, ciągiem nagrywany, bez edycji. Żebyście widzieli prawdziwe sytuacje, moje nieprzygotowanie i tym podobne, no. Na to później odpowiem, bo ja się na razie idę golić, umyć i ogarnąć swoją osobę. I ja wam, kochani, no, dzisiaj już filmiku chyba nie będzie. Życzę wam szczęśliwego nowego roku, bo dzisiaj jest 31 grudnia. No i życzę sobie, żebym, no, był w związku z tą osobą, którą kocham i która kocha mnie. I żeby ten cyrk, który trwa 4 lata, żeby się już w końcu skończył. Pozdrawiam was.